Łączącą Rzędkowice ze Zdowem, czyli ten drugi etap Schetynówki jak najbardziej realizować. Byłem zwolennikiem, przeprowadzałem czynności, jakie mogłem w tym momencie wykonać, czyli rozmowy, powiedzmy, bilateralne. Takie rozmowy wspólnie z panią przewodniczącą również przeprowadzaliśmy. Na chwilę obecną, to znaczy w chwili, gdy były te pieniądze rozdawane, zrobiono dwie zmiany. Pierwsza z 68 milionów, które były przeznaczone na województwo śląskie, zrobiono cięcie o 50% i przeznaczono na Schetynówki 34 miliony 455 tysięcy. To jest pierwsze cięcie, które jakby oddaliło nasz wniosek na dalsze pozycje. Drugim elementem, który niewątpliwie wpłynął na przesunięcie nas, było zwiększenie dotacji z 30 na 50%, co niewątpliwie znowu pogorszyło naszą lokatę i w konsekwencji na tej liście oficjalnej jesteśmy umieszczeni na 19. miejscu. Nie bez przyczyny jest również fakt, że zrobiono oprócz naszego naboru, który był przy tych niekorzystnych warunkach, czyli 40% gmina, 30% ministerstwo i 30% powiat. Myśmy mimo wszystko byli zdeterminowani i namawiałem Wysoką Radę i za to jestem wdzięczny. To zrobiono dodatkowy nabór jeszcze 15 grudnia, gdzie już po tym zwiększeniu dotacji, bo ta dotacja była zwiększona za rozporządzeniem Rady Ministrów z 27 listopada, więc 15 grudnia był jeszcze drugi nabór, gdzie inne samorządy wskoczyły, które były wtedy bardziej ochocze jak na takie dofinansowanie dostać i znalazły się na lepszych miejscach, co przesunęło niewątpliwie też. Rozmawiałem w województwie, zapewniają, że w tym roku będzie znowu nabór i że ma być nie 34 miliony, tylko 100 milionów złotych.
Będzie 100 milionów.
No, to tej mojej podstawy.
Dobra.
Jeżeli nie ma pytań.
Ale panie wójcie, ale jeżeliśmy dali, nie może czy gmina razem ze starostwem za swoje pieniądze robić tej drogi? Przecież to w życiu tego nie będzie.
Odpowiadam.
Bo przecież słychać, co się robi, jak oni na autostradę obcięli, tu nie ma pieniędzy, tu nie ma pieniędzy, same dziury, to przecież tej drogi w życiu nie będzie. Ale rozpisać za te pieniądze, ile pieniędzy jest i budować drogę. A dzisiaj starosta nie przyjechał tu, bo pojechał do Rady Miasta, bo tam mają sesję, bo chodzi o obwodnicę Zawiercia. To takie słuchy mnie dotarły.
Ale to
Panie radny, starosta z nieznanych nam przyczyn nie przybył.
To wolą tam jechać.
Możliwe, że inne, ale na pewno nie pojechał na sesję do Rady Miasta, bo sesja odbyła się w dniu wczorajszym o godzinie 9.
To znaczy ja może powiem tak.
Olał nas po prostu.
Wiem, że radny powiatowy prowadzi rozmowy ze starostą. Na ile to się uda, nie potrafię odpowiedzieć, żeby za te pieniądze, które mamy wspólne, zrobić choć do Zdowa. Podobno się starosta tam upiera, no nie chcę nic więcej, bo nic więcej nie wiem. No też tam muszą zadecydować, prawda, radni, komisje, ale wiem, że no, są też w tym kierunku prowadzone rozmowy. Jak się to zakończy, nic więcej, no trudno przewidzieć, a poza tym nic więcej nie mogę powiedzieć.
Nie.
Wobec tego, skorośmy już ten punkt wyczerpali czwarty, przechodzimy do punktu piątego, sprawozdanie z działalności Komisji Stałej.
Ojej.
Informacja wójta i ten piąty, dobrze? Dobrze mówię.
No to ja pierwsza, bo widzę, że mnie tak już szanują, że muszę być pierwsza.
No bardzo proszę, pani przewodnicząca.
Sprawozdanie z działalności Komisji Finansów, Gospodarki i Mienia szóstej kadencji Rady Gminy Włodowice za 2012 rok. Wysoka Rado, wykonując zapisy zawarte w artykule 21 ust. 3 ustawy z dnia 8 marca 1990 roku o samorządzie gminnym oraz w paragrafie 42 załącznika nr 4 do Statutu Gminy Włodowice przedkładam Wysokiej Radzie sprawozdanie z działalności Komisji Finansów, Gospodarki i Mienia za 2012 rok. Komisja nasza działała w oparciu o plan pracy, który był przedłożony Pani Przewodniczącej Rady w miesiącu styczniu 2012 roku. W uwagach do planu zaznaczono, że plan może ulec przeredagowaniu, o ile zachodziłaby taka potrzeba. W roku 2012 odbyło się 12 posiedzeń w następujących terminach: 26 stycznia, 20 lutego, 19 marca, 23 kwietnia, 21 maja, 25 czerwca, 20 sierpnia, 30 sierpnia, 24 września, 22 października, 27 listopada, 14 grudnia. Posiedzenie w styczniu, maju i grudniu zgodnie z planem pracy odbyło się wspólnie z Komisją Spraw Społecznych. Na posiedzeniach komisji omawiano następujące zagadnienia i tematy wiodące. W styczniu wspólne posiedzenie z Komisją Spraw Społecznych. Pierwsze przygotowanie sprawozdania z działalności w roku 2011. Omówiono projekt uchwał na sesję dotyczące przyjęcia gminnego programu profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych i przeciwdziałania narkomanii, uchwalenia programu usuwania azbestu oraz zamiaru likwidacji szkoły podstawowej w Wizdowie, co wywołało burzliwą i długą dyskusję. Ustosunkowano się do przedłożonego planu pracy Komisji Rewizyjnej, wprowadzając pewne przeredagowania. Dyskutowano na temat przesłanego do Rady Gminy pisma starosty powiatowego w Zawierciu, co zamknęło się stwierdzeniem, że nie należy udzielać poręczenia Kredytu na szpital. W lutym zapoznano radnych z listą aktualnie obowiązujących programów i ich realizacją, w tym program ochrony środowiska. W marcu, ja mówię o takich ważniejszych, jak zaznaczam. W marcu przeanalizowano podjęte działania przez stosowne służby tutejszego urzędu, mające na celu przygotowanie do realizacji działań inwestycyjnych przyjętych w budżecie na 2012 rok. Zapoznano się z najważniejszymi zapisami ustawy o ochronie zabytków i opieki nad zabytkami oraz korespondencją z tym związaną, a prowadzoną pomiędzy tutejszym urzędem a Wojewódzkim Konserwatorem Zabytków. W tym temacie zostały sformułowane konkretne wnioski, jednak do chwili obecnej nie otrzymano żadnych informacji dotyczących ich realizacji. W kwietniu przeprowadzono analizę rocznego sprawozdania z wykonania budżetu za 2011 rok. Omówiono projekty uchwał na sesję, w tym dotyczące likwidacji Szkoły Podstawowej w Wzdowie oraz przyjęcia programu opieki nad bezdomnymi zwierzętami oraz zaciągnięcia pożyczki na sfinansowanie zadań związanych z usuwaniem azbestu. W maju wspólne posiedzenie z Komisją Spraw Społecznych. Wysłuchano informacji na temat stanu dróg gminnych i zgłoszono stosowne wnioski, w tym także dotyczące stanu dróg powiatowych. Dyskutowano na temat przedstawionej informacji na temat funkcjonowania placówek oświatowych pod kątem ponoszonych wydatków i występującego trendu demograficznego. Dokonano analizy wykonania planów finansowych KZB, ZAS-u i GOPS-u. Omówiono uchwały na sesję nadzwyczajną dotyczące zmian w budżecie gminy na lata 2012-2023. W czerwcu omówienie uchwał na sesję, w tym najważniejszą, zatwierdzenie sprawozdania finansowego za 2011 rok oraz udzielenia absolutorium dla wójta oraz uchwał dotyczących ustalenia planu sieci szkół i przedszkoli, zbycia nieruchomości oraz przystąpienia do realizacji trzech projektów współfinansowanych ze środków Unii Europejskiej w ramach programu Kapitał Ludzki. W sierpniu dwa posiedzenia. Na pierwszym posiedzeniu, które odbyło się zgodnie z planem pracy, realizowano tematy: ocena zaawansowania prac związanych z realizacją inwestycji planowanych na 2012 rok. Zapoznano się z wynikami i wnioskami Komisji Rewizyjnej zawartymi w protokołach z kontroli za okres pierwszego półrocza. Drugie posiedzenie było związane z omówieniem uchwał na sesję, w tym m.in. określenia przystanków komunikacyjnych na terenie gminy, nadania statutu GOPS, zmian w budżecie i wieloletniej prognozie finansowej związanych m.in. z wykreśleniem zadania inwestycyjnego budowa strefy kulturalno-sportowej w Rudniku. We wrześniu dokonano analizy sprawozdania z wykonania budżetu za pierwsze półrocze 2012 roku. Zaproponowano, aby w budżecie na 2013 rok założyć realizację zadań już rozpoczętych. Omówiono także projekty uchwał na sesję nadzwyczajną, w tym w sprawie udzielenia pomocy Finansowej powiatowi zawierciańskiemu na realizację drugiego etapu przebudowy drogi Zawiercie-Zdów. Zapoznano się z informacją na temat skutków personalno-finansowych związanych z likwidacją szkoły w Zdowie. Zapoznano się z treścią analizy zmian w zagospodarowaniu przestrzennym gminy. W październiku dokonano przeglądu wszystkich złożonych do budżetu na 2013 rok wniosków. Wysłuchano informacji na temat zagrożenia wykonania inwestycji przyjętych w budżecie na 2012 rok. Omówiono uchwały na sesję, w tym jako najważniejszy podział gminy na okręgi wyborcze, wybór metody ustalania opłaty za gospodarowanie odpadami komunalnymi, przyjęcia gminnego programu wspierania rodziny na lata 2012-2014 i zmian w statutach sołeckich. Ponowna analiza dokumentów dotyczących oceny zagospodarowania przestrzennego gminy. W listopadzie ocena podjętych działań w ramach akcji Zima 2012-13. Omówienie uchwał na sesję, a mianowicie określenia wysokości rocznych stawek podatku od nieruchomości i od środków transportowych obowiązujących w 2013 roku, wprowadzenia regulaminu korzystania z kompleksu boisk sportowych Moje Boisko Orange 2012. W grudniu wspólne posiedzenie z Komisją Spraw Społecznych. W pierwszej kolejności dokonano oceny przedłożonego Wysokiej Radzie projektu budżetu gminy na 2013 rok. Wyjaśnień udzielali kierownicy KZP, dyrektor ZEAT-u, kierownik GOPS-u oraz jako całości pani skarbnik. Dokonano oceny przedłożonych projektów uchwał, a w szczególności uchwalenia budżetu, wieloletniej prognozy finansowej, stawki dotacji przedmiotowej do 1 metra powierzchni mieszkaniowej, regulaminu utrzymania czystości i porządku na terenie gminy Włodowice. Podkreślić należy, że w oparciu o dyskusję prowadzoną na posiedzeniu były formułowane wnioski, które przedkładano panu wójtowi. Ponadto na uwagę zasługuje fakt, że przed podejmowaniem ważnych uchwał, w tym dotyczących gospodarki finansowej czy mienia, w imieniu komisji były przedkładane pisemne bądź ustne uwagi i wnioski. W ramach projektu punktu sprawy różne rozpatrywano wszystkie pisma kierowane do komisji, o ile ich treść wiązała się z tematyką przypisaną tej komisji. Kończąc, w imieniu własnym i członków komisji składam serdeczne podziękowania wszystkim, którzy uczestniczyli w naszych posiedzeniach, dostarczali wyczerpujących informacji oraz udzielali odpowiedzi na każde zadawane pytania. Szczególne podziękowanie kieruję dla pani sekretarz, która prawie zawsze uczestniczyła w naszych posiedzeniach, oraz do protokolanta, który bardzo dokładnie zapisywał przebieg naszych posiedzeń. Za Komisję Finansów Gospodarki i Mienia przewodnicząca radna Zofia Chruściel. Dziękuję bardzo za uwagę.
Dziękuję Pani Przewodniczącej.
Dziękuję.
Prosimy Panią.
Sprawozdanie z działalności Komisji Spraw Społecznych Rady Gminy Włodowice za rok 2012. Wysoka Rado, w roku 2012 odbyło się 10 posiedzeń Komisji Spraw Społecznych. Pierwsze posiedzenie odbyło się 26 stycznia. Na posiedzeniu opracowano plan pracy dla Komisji Spraw Społecznych na rok 2013. Członkowie komisji szczegółowo omówili zamiar przekształcenia Szkoły Podstawowej w Zdowie w szkołę filialną podległą organizacyjnie Szkole Podstawowej imieniem Władysława Broniewskiego we Włodowicach. Zapoznano się z gminnym programem profilaktyki i rozwiązywania problemów alkoholowych oraz gminnym programem przeciwdziałania narkomanii na 2012 rok. Drugie posiedzenie Komisji Spraw Społecznych odbyło się 24 lutego. Kierownik biblioteki przedstawił sprawozdanie z działalności Gminnej Biblioteki Publicznej we Włodowicach oraz z działalności filii Biblioteki Publicznej. 19 kwietnia 2012 roku odbyło się trzecie posiedzenie Komisji Spraw Społecznych. Zapoznano się z ewidencją obiektów zabytkowych będących w wojewódzkiej ewidencji w rejestrze zabytków. Omówiono także wykonanie budżetu gminy za rok 2011 z szczegółowym uwzględnieniem GOPS-u i ZAS-u. Zapoznano się z programem rozwiązywania problemów alkoholowych oraz narkomanii. Na posiedzeniu omówiono przygotowanie pola namiotowego do sezonu turystycznego na rok 2012. Czwarte posiedzenie Komisji Spraw Społecznych odbyło się 21 maja 2012 roku. Porządek posiedzenia obejmował funkcjonowanie placówek oświatowych pod kątem ponoszonych wydatków. Przeanalizowano informacje z poszczególnych placówek oświatowych. Zapoznano się ze stanem dróg gminnych, tras rowerowych. Piąte posiedzenie komisji odbyło się 26 czerwca. Porządek posiedzenia obejmował funkcjonowanie świetlic w poszczególnych sołectwach. Członkowie komisji wnioskowali o wydłużenie prac świetlic. Zapoznano się także z wnioskami Komisji Rewizyjnej w sprawie absolutorium dla wójta gminy Włodowice. W posiedzeniu uczestniczył pan starosta miasta Zawiercie oraz pani dyrektor Szpitala Powiatowego w Zawierciu. Zaproszeni goście zapoznali członków komisji z sytuacją finansową szpitala. 28 sierpnia członkowie Komisji Spraw Społecznych po raz szósty uczestniczyli w posiedzeniu. Szczegółowo omówiono przygotowanie placówek oświatowych do funkcjonowania w roku szkolnym 2012-2013. Tematem posiedzenia był także stan bezpieczeństwa w naszej gminie. Komendant naszej Straży Pożarnej przedstawił sytuację dotyczącą pożarów w poszczególnych miejscowościach naszej gminy. Otrzymaliśmy także analizę stanu przeciwpożarowego Komendy Powiatowej Państwowej Straży Pożarnej w Zawierciu za pierwsze półrocze 2012. Pani kierownik GOPS-u zapoznała członków komisji ze zmianami w statucie.
W siódmym posiedzeniu Komisji Spraw Społecznych członkowie uczestniczyli 25 września. Głównym tematem było omówienie przebiegu wykonania budżetu gminy za pierwsze półrocze 2012. Zapoznano się z wnioskami składanymi do budżetu gminy na rok 2013. Dziewiąte posiedzenie Komisji Spraw Społecznych odbyło się 28 listopada. Na posiedzeniu omówiono działalność GOPS-u, zwrócono uwagę na zabezpieczenie ludzi o niskich dochodach i bezradnych życiowo na okres zimy. Pani kierownik GOPS-u omówiła program Pomoc Państwa w zakresie dożywiania oraz program PEAD, z którego to miesięcznie żywność otrzymuje około 240 osób. Członkowie komisji zapoznali się z przygotowaniem akcji zimowej na okres 2012-2013. W sprawach różnych dyskutowano na temat potrzeby remontu kanalizacji w Rudnikach. 14 grudnia odbyło się wspólne posiedzenie Komisji Stałych, to jest Komisji Spraw Społecznych, Komisji Finansów, Gospodarki i Mienia. Głównym tematem wspólnego posiedzenia było omówienie budżetu gminy Włodowice na rok 2013. Dziękuję bardzo. Przewodnicząca Komisji Spraw Społecznych Anna Szczerkowska.
Dziękuję Pani Przewodniczącej. Kolejny punkt to interpelacje.
A rewizyjna?
Jeszcze jest komisja.
Proszę?
A rewizyjna?
A jeszcze komisja rewizyjna, bo tak już o stałych pomyślałam.
Do Komisji Rewizyjnej zapytania. Ja przejdę tutaj, żeby nie stać do Państwa tyłem.
No.
Pani Przewodnicząca, Panie Wójcie, Szanowni Państwo Radni. Sprawozdanie Komisji Rewizyjnej z pracy w roku 2012. Komisja Rewizyjna w drugim roku obecnej już szóstej kadencji samorządu gminnego w Włodowicach pracowała w składzie przyjętym uchwałą Rady Gminy nr 4/2 2010 z dnia 14 grudnia 2010 roku. A więc Monika Grela, Stanisław Iwek, Alojzy Leśniak, Zbigniew Zając, Krzysztof Zębalski. W roku 2012 Komisja Rewizyjna odbyła 13 posiedzeń i podjęła na nich 14 tematów kontrolnych. Obok przeprowadzonych kontroli Komisja Rewizyjna podejmowała tematy istotne dla gminy i opiniowała projekty uchwał, które były przedmiotem obrad Rady Gminy. Przy aktywnym udziale wszystkich członków komisji wypracowane były opinie do przedstawionych projektów uchwał. W zdecydowanej większości były one pozytywne i przyjmowane jednomyślnym głosowaniem. W pojedynczych przypadkach przy różnicy zdań komisja przyjmowała zasadę głosowania na sesji według indywidualnych preferencji. W ramach wypełnienia zadań, jakie stoją przed Komisją Rewizyjną w roku 2012 podjęte zostały następujące tematy. Kontrola gospodarki mieszkaniowej na terenie gminy Włodowice z uwzględnieniem wykorzystania dotacji przedmiotowej do 1 metra kwadratowego powierzchni wynajmowanego lokalu mieszkalnego, wykonanych remontów, realizacji wniosków i zaleceń Komisji Rewizyjnej.
2. Kontrola pracy Rady Sołeckiej Sołectwa Rudniki. W tej części posiedzenia komisji brali udział członkowie Rady Sołeckiej i kilkoro mieszkańców. W żywej dyskusji i wymianie poglądów wyjaśniono przedstawicielom społeczności Rudnik podstawę prawną kontroli organu jednostki pomocniczej gminy, jakim jest sołectwo, oraz przedstawiono stanowiska, uznając za podstawowe zadanie wspólne działanie na rzecz mieszkańców gminy i poszczególnych sołectw. 3. Kontrola wykonania inwestycji przyjętych w budżecie gminy na 2011 rok. Kontrola funkcjonowania sali sportowej pod uwzględnieniem wykorzystania i przynoszonych dochodów. 5. Kontrola działalności Ochotniczych Straży Pożarnych z terenu gminy w zakresie wykorzystania dotacji z budżetu z uwzględnieniem OSP Góra Włodowska. 6. Kontrola działalności placówek oświatowych, a w szczególności stanu budynku przedszkola w Włodowicach. 7. Ocena efektywności poniesionych wydatków na wymianę wodociągów w Górze Włodowskiej i Morsku, uwzględniają wyróżniającą się wskaźnikiem strat wody w oparciu o dane za pierwszy kwartał 2010, za pierwszy kwartał 2011 i pierwszy kwartał 2012. 8. Kontrola wykonania schetynówki oraz sprawdzenie zaleceń i poprawek do tej inwestycji. 9. Kontrola Gminnego Ośrodka Kultury w zakresie działalności świetlicy i biblioteki. 10. Kontrola wykonania budżetu za 2011 rok. 11. Opracowanie wniosku o udzielenie absolutorium dla wójta gminy. 12. Kontrola windykacji należnych gminie dochodów z tytułu podatków i opłat oraz podstawy zastosowanych ulg, umorzeń i odroczeń za drugie półrocze 2011 i pierwsze półrocze 2012. 13. <clears throat> Kompleksowa kontrola zespołu ekonomiczno-administracyjnego szkół. 14. Posezonowa kontrola pola namiotowego w Ziętkowicach. I 15. Kontrola przygotowań do sezonu zimowego. Kontrole realizowane były poprzez zapoznanie się i analizę podstawowych <clears throat> przedstawionych dokumentów i materiałów, wyjaśnień kierowników jednostek i odpowiedzialnych za poszczególne sprawy pracowników Urzędu Gminy w opracowaniu o wizje lokalne i spostrzeżenia członków komisji. Kontrole przeprowadzone były przez całą komisję. W kilku przypadkach pewne zadania kontrolne wykonywały dwuosobowe zespoły. Protokoły z prac komisji rewizyjnej sporządzone były i przyjmowane na bieżąco.
A znajdują się w dokumentacji Rady Gminy. Oprócz protokołów opisanych z każdej kontroli sporządzono protokół kontroli Komisji Rewizyjnej według załącznika nr 5, rozdział 4, paragraf 19 Statutu Gminy Włodowice. Protokoły te podpisywali każdorazowo wszyscy członkowie komisji i kierownicy kontrolowanego podmiotu. Protokoły te stanowią integralną część dokumentacji Komisji Rewizyjnej i są także w posiadaniu kontrolowanych. W pracy Komisji Rewizyjnej aktywny udział brali wszyscy jej członkowie. Jedno z posiedzeń komisji prowadził jej wiceprzewodniczący radny Krzysztof Zębalski. Komisja starała się wnikliwie, krytycznie, mobilizująco i życzliwie ocenić kontrolowane jednostki i obszary zainteresowań. Formułowane wnioski i zalecenia przekazywano na bieżąco zainteresowanom w trakcie kontroli, a także wójtowi. Komisja Rewizyjna obok tematów kontrolowanych podejmowała ważne sprawy dla funkcjonowania i rozwoju gminy, omawiała projekt budżetu i realizację zmiany w budżecie. Interesowała się realizacją inwestycji gminy. Oceniała wykonanie budżetu za rok 2011 i opracowała wniosek o udzielenie absolutorium wójtowi gminy zgodnie z prawnymi wymaganiami. Członkowie Komisji Rewizyjnej brali udział w imprezach organizowanych przez Urząd Gminy i podległe jednostki. Komisja Rewizyjna wyraża podziękowanie dla kierowników jednostek i pracowników urzędu za udział w posiedzeniach, przygotowywanie materiałów i udzielanie wyjaśnień. Podziękowanie to składam na ręce pana wójta, który uczestniczył w większości posiedzeń komisji, obszernie naświetlając podejmowane problemy i kontrole. Jako przewodniczący komisji dziękuję wszystkim członkom za aktywną i pełną życzliwości współpracę. Podpisy Komisji Rewizyjnej.
Dziękuję panu przewodniczącemu. To temat sprawozdań mamy zamknięty. Punkt kolejny, interpelacje i zapytania radnych. Proszę bardzo.
Radna Zofia Tuściel, interpelacja złożona na sesji Rady Gminy Włodowice w dniu 31 stycznia 2013 roku. Szanowny Panie Wójcie, w ramach realizacji inwestycji Moje Boisko Orlik 2012 byliśmy informowani, że przewidziany obiekt sportowy w pełni zmieści się na boisku szkolnym, jedynie budynek socjalny będzie wcinał się na działkę przedszkolną na 1,5 metra. Po zakończeniu tej inwestycji okazało się, że na całej długości działki przedszkolnej zabrano dość szeroki pas tej nieruchomości i wstawiono nowe ogrodzenie. Zdziwiona jestem również tym, że istniejące dwie piaskownice zniknęły i nie ma po nich śladu. Nie odtworzono ich też w innym miejscu.
Na czas budowy Orlika plac przedszkolny stał się zapleczem budowlanym, stąd urządzenia zabawowe były zdemontowane, nie wszystkie, a te co pozostały nie były należycie zabezpieczone. W związku z tym zapytuję, czy w projekcie zagospodarowania jest wskazana wyraźna likwidacja tych dwóch piaskownic? A. Jeśli nie, to dlaczego ich nie ma? B. Jeśli tak, to gdzie przewidziano ich odtworzenie i sposób sfinansowania? 2. Gdzie były przechowywane zdemontowane urządzenia zabawowe i kto dokonał ich ponownego posadowienia i czy było to sprawdzone? 3. Czy odcięty pas nieruchomości przedszkolnej jest uregulowany geodezyjnie? Oczekuję odpowiedzi pisemnej na każde z postawionych wyżej pytań. Dziękuję bardzo. I jeszcze mam takie pytania, już jak Pani Przewodnicząca w tym punkcie. Więc tak. Mam zapytanie, czy już odbyło się spotkanie z mieszkańcami tej części Rudnik, która jest objęta pierwszym etapem kanalizacji? O takie spotkanie wnioskował radny z Rudnik, pan Marcin Pietrasik, na ostatniej sesji w dniu 28 grudnia 2012 roku. Zorganizowanie takiego spotkania jest wskazane nawet nie w trakcie, lecz przed rozpoczęciem inwestycji, bo wtedy można wyjaśnić mieszkańcom wiele spraw i rozwiać wątpliwości. I jeszcze mam drugie pytanie. Na sesji w dniu 2 marca 2012 roku był przedłożony do uchwalenia plan rozwoju i modernizacji urządzeń wodociągowych eksploatowanych przez KZB we Włodowicach dla gminy Włodowice na lata 2012-2015. Po burzliwej dyskusji i zarządzonej przerwie, po której odbyło się głosowanie, a jego wynik był następujący: za było brak, przeciw było 9 radnych, wstrzymujących się 2 radnych, nie brało udziału w głosowaniu 3 radnych, w tej grupie byłam też ja. Inny nowy plan nie był już przedłożony Radzie Gminy do uchwalenia. Dlatego pytam, czy takiego planu nie należy już opracowywać? Jeśli tak, to proszę o podanie konkretnej podstawy prawnej. Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo. Czy jeszcze ktoś? Proszę bardzo, pan radny Szymański.
Do wójta gminy Włodowice. Już z dniem 1 lipca 2013 roku wejdzie w życie nowa ustawa śmieciowa, a wraz z nią nowe zasady wywozu śmieci w całym kraju. Trzeba będzie więcej płacić za wywóz nieczystości. Kwoty, jakie płacimy za wywóz śmieci, nie są małe, a od połowy roku jeszcze wzrosną. Wszystko za sprawą nowych regulacji prawnych, jakie są nakładane na mieszkańców i lokalny samorząd. Kontrolę nad odpadami przejmą samorządy i to gminom będziemy płacić za ich wywóz. Zapłacimy od osoby jedną stawkę, bez względu na to, ile będziemy mieli odpadów i jak duży zamówimy pojemnik. Przestanie się więc opłacać palenie śmieci w piecach czy porzucanie do lasu. Zaoszczędzimy, jeżeli będziemy segregować śmieci W przeciwnym razie zapłacimy dużo więcej. Sama segregacja budzi wątpliwości, bo o ile w warunkach wiejskich łatwiej jest wychwycić, kto segreguje śmieci, to nie wyobrażam sobie tego w bloku mieszkalnym, gdzie jest kilkadziesiąt lokali mieszkalnych i nie sposób zaobserwować, kto prowadzi segregację, a kto nie. Na pewno w deklaracji każdy zaznaczy, że segreguje śmieci, ponieważ zapłaci mniej. Potem pozostaje kwestia jakości tej segregacji oraz kto i w jaki sposób ma to weryfikować. Ustawa mniej krzywdzi rodziny jedno-, dwu-, trzyosobowe, dla których wysokość opłaty pozostawi budżet domowy bez większych zmian. Duże wątpliwości budzi wyżej wymieniona ustawa wśród rodzin wielodzietnych. Opcja płatności od mieszkańca na pewno nie jest prorodzinna. Uważam, że gdyby dać gminom większą swobodę w kształtowaniu tego, jak wyliczyć opłatę za śmieci, to gminy dużo lepiej by to zrobiły. Również opłata za śmieci od każdego mieszkańca w tej samej kwocie jest wysoko niesprawiedliwa. W naszej gminie jest wiele osób o bardzo niskich dochodach, gdzie wydatki na podatek śmieciowy w wysokości kilkudziesięciu złotych na miesiąc będzie sporym obciążeniem. W dyskusjach nad projektami uchwał ten problem był niewidoczny. Pamiętajmy, że o sile łańcucha decyduje zawsze najsłabsze ogniwo. Wiadomo, że ta ustawa musi wejść w życie, tylko szkoda, że tak bez jakiejkolwiek próby oporu władz gminy Włodowice. Dziękuję.
Dziękuję.